Swe, kiedy zginiesz niech może znajdziesz się, a ty walcz.
Kamracy, kamraci, kamraci, kamratki, kamraciątka. Jesteśmy w miejscowości Potulice pod e, siedzibą, tak się wyrażę, zakładu karnego, w którym przebywa aktualnie nasz kamrat Wojtek Olszański. Dzisiaj jest dziesiątego kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wojtek, jak wiemy, ma przedłużony areszt na, na następne trzy miesiące. Tak więc, no przepraszam, o dwa miesiące, także będzie siedział prawdopodobnie do końca w tym zakładzie karnym, do końca maja. No być może to się jeszcze wszystko zmieni, bo jak widzimy, kamraci, sytuacja na, tak się wyrażę, na rynku wschodnim, tam co się dzieją rzeczy bardzo zatrważające, jednocześnie bardzo tajemnicze. Może to się wszystko zmieni i Wojtek wyjdzie wcześniej. Na razie tak się przedstawia sytuacja. Dzisiaj zgromadziliśmy się tutaj kamraci, którzy nie zwracając na uwagę na, na czas i na odległe miejsca, przyjechaliśmy, żeby, żeby usłyszał nas Wojtek za, za murów. Być może usłyszy, być może, że nie. W każdym razie to będzie za, zapamiętane jako wydarzenie, że całym sercem jesteśmy i duchem z Wojtkiem. E, nie odpuszczamy w dalszym ciągu w kurwu i e, tym bardziej, że zbliżają się święta wielkanocne i nasz protest dzisiejszy w zasadzie jest, jest zgłoszony. To nie jest protest, tylko takie po prostu spotkanie kamrackie, żebyśmy mogli w jakiś sposób, choćby duchowo, jeżeli Wojtek nie, nie, nie usłyszy, łączyć się e, z naszym kamratem serdecznym, naszym liderem. Także słyszymy chyba Lusię. Jakieś dziewczyny słyszymy tam pod.
Nie, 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 to ktoś pod murem. Słyszymy głos właśnie, bo my się zgromadziliśmy tutaj przy takiej małej fontannie, która jest oddalona około. Tam są mury, to co, to co widzicie, kamraci, to są mury więzienne, te białe.
Gdy na drzewa szło, ten wiosenny dom niesie się przez mroźne pole. Jak to była chat, co z konika zjadł, z ciężkim słowem ja pierdolę. Hejże, wojeneczko, grasz fałszywą kartą.
A tutaj to jest nasza grupa kamracka.
Jak cię chybi trzecia kula, to dostaniesz czwartą. Śmierć wojenki siostra, też się nieźle krząta. Pauza! Jak cię zgubi czwarta kula, to cię znajdzie piąta. Możesz kurwa mać, ile można trwać, gdy do siodła marznie dupa. Dupa, dupa. Wróg już dawno śpi, albo liczy wszy, a za lasem jest chałupa. Hejże, wojeneczko, grasz fałszywą kartą. Jak cię chybi trzecia kula, to dostaniesz czwartą. Śmierć wojenki siostra, też się nieźle krząta. Jak cię zgubi czwarta kula, to cię znajdzie piąta. W tej chałupie piec, na nim można zlec.
Hej, Róża!
Ogrzeć dupę ciepłą gliną. Gdy na wyrze chłop swojej babie czop pod kraciastą bił pierzyną. Hej, hejże, wojeneczko, grasz fałszywą kartą. Jak cię chybi trzecia kula, to dostaniesz czwartą. Śmierć wojenki siostra, też się nieźle krząta. Jak cię zgubi czwarta kula, to cię znajdzie piąta. W drugiej izbie śpi dziewczę warte by, by polec na niej i bez gaci.
Jest specjalny ambasador syryjski, kamrat Nabil.
I bez gaci. Hej. Mały problem jest, by się dostać do niej, trzeba minąć starszych braci. Hejże, wojeneczko, grasz fałszywą kartą. Jak cię chybi trzecia kula, to dostaniesz czwartą. Śmierć wojenki siostra, też się nieźle krząta. Jak cię zgubi czwarta kula, to cię znajdzie piąta. Jak cię zgubi czwarta kula, to cię znajdzie piąta.
Same flagi polskie, nie ma innych flag. No tutaj może u naszego kamraciątka dostrzeżemy jakoś inne kompozycje flagi.
Halo, halo. O, słabo może być.
Jest niebieski, białe, czarne.
Jaszczur! Jaszczur! Jesteśmy! Nie, nie będę krzyczeć. I będziemy! Jaszczur! Jaszczur! Pamiętamy! Wszyscy murem! Za Jaszczurem! Jaszczur! Jaszczur! Jesteśmy! Żeby Polska nie zginęła!
Są nasi tam.
Jaszczur!
Kto Polakom dał ten pierścień bronią kluczy, co sprawia, że się Polak z doświadczeń nie uczy? Mówił Kochanowski, a z wiedzy to kupił, że Polak przed szkodą i po szkodzie głupi. Dziś dać mamy dowód, jeszcze lepszy, grubszy, że Polak po szkodach jest jeszcze głupszy. Może to nie Polak, a ten, kto nim kręci. Gdy się Polak ocknie, łeb mu może skręci. Jesteśmy jak dzieci, bajkami karmione, nie widzimy żmii w gniazdo nam wsadzonej, co to leży niby w sojuszniczych skrętach, a gdy czas nadejdzie, pożre nam pisklęta, bo na tym polega twarda polityka, że tylko do czasu ma się sojusznika i kiedy staniecie w wojnie grze ostatniej, on z ciebie uczyni swe mięso armatnie. Po co, na co wam te śmieszne swary głupie, wszak i tak zginiemy w nuklearnej zupie. Kucharz już się cieszy, już nożem wybija, nad tym Polskim kotłem kręci mu się szyja. Jestem stary żołnierz, nad grobem stojący, modlę się do Ciebie, Boże Wszechmogący, co wisisz na krzyżu, pośród wiernych tłumu, daj nam klucz odwagi, odwagę rozumu.
Trzeba się tu z Rosją raz wreszcie rozprawić. Polsko, znów masz zaszczyt świat krwią swoją zbawić. Stąd rakiety w Polsce zwane milej tarczą, skutecznie zaszczytem was owym obarczą. Hej Polacy dumni, cieszcie się już teraz, bo znów macie zaszczyt za Zachód umierać. Za to jaka chwała, bohaterskie lśnienie, że światu niesiecie od Rosji zbawienie. Tak więc Polska znowu ma być zbawicielem, a w tym celu ofiar nigdy nie za wiele. Rząd nasz to rozumie, a Jankes tym bardziej. Każdy z nich to wielki, naszym kosztem twardziel.
Po co, na co wam te śmieszne swary głupie, wszak i tak zginiemy w nuklearnej zupie. Kucharz już się cieszy, już nożem wybija, nad tym polskim kotłem kręci mu się szyja. Jestem stary żołnierz, nad grobem stojący, modlę się do Ciebie, Boże Wszechmogący, co wisisz na krzyżu, pośród wiernych tłumu, daj nam klucz odwagi, odwagę rozumu, odwagę rozumu.
No pan. A po drugiej stronie są napisy wszystkich kamratów, którzy tutaj jesteśmy zgromadzeni pod fontanną, pod zakładem karnym. Niech Wojtek również.
Tu też. Jest piknik, jest.
Po co, na co wam te śmieszne swary głupie, wszak i tak zginiemy w nuklearnej zupie.
Kamratka częstuje cukiereczkami kamrackimi.
Kucharz już się cieszy, już nożem wybija, nad tym polskim kotłem kręci mu się szyja. Jestem stary żołnierz, nad grobem stojący, modlę się do Ciebie, Boże Wszechmogący, co wisisz na krzyżu, pośród wiernych tłumu, daj nam klucz odwagi, odwagę rozumu. Daj nam klucz odwagi, odwagę rozumu.
Moją gębę za przeproszeniem kamraci już znacie. Tylko na moment pokażę, że ja to ja. No właśnie. Także jesteśmy obecni. Wojtek Olszański obecny i Marcin Osadowski również obecny.
Roku chłopcy i dziewczęta, i niech piosenka obiega świat. W pochodzie trafią dusi szumią drzewa i z nami śpiewa słoneczny wiatr.
Dochodzą następni kamraci nasi.
Śliskowi śpiew pokoju budowniczych, barieru, że nas marszu nie policzysz. Idziemy, niech powody śpiew kołysze, my towarzysze, zwycięski klan.
Dochodzą następni kamraci, którzy wspomagali głosem bezpośrednio spod muru e, więziennego.
I górnicy, i hutnicy, i murarze, kolejarze, i rolnicy, ogrodnicy, tkacze, i spawacze, i cywile, i żołnierze, wróg na pieśni nie odbierze.
Mam nadzieję, że Wojtek usłyszał nasze głosy.
Karawan, karawan, wróg nie wytrze pieśni nam, bo pieśni tylko zrywa się w pochodzie. U skrzydła co dzień młodzieńczy trud. I rytm popędza serca nagli młody, i do roboty nas będzie wiódł. To śpiew weselny naszej wspólnej pracy, żałobny marsz dla ciemnych podpalaczy. Weselny pieśni ona nas porywa i brzmi szczęśliwa, i śpiewa lud. I górnicy, I hutnicy, i murarze, kolejarze, i rolnicy, ogrodnicy, kraty, i spawacze, i cywile, i żołnierze, wróg nam pieśni nie odbierze.
A tu jest nasz najmłodszy, najmłodszy żołnierzyk.
Karawan, karawan, wróg nie wytrze pieśni nam, jesieni pieśni ona nas porywa i brzmi szczęśliwa, i śpiewa lud.
Ustawę, no to oni ją długo tam wałkowali, ale chyba w dwunastym I Wojtek wtedy założył to stowarzyszenie. Słuchajcie, będziemy się przenosili. No to musimy krzyczeć w takim razie. Weźmiemy na samochód. Słuchajcie, będziemy się
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojczyzna matka i wiara.
To Wilk z Podlasia, Szymek z Białegostoku, który nagrywa, a tutaj Grudziądz.
Od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój Wiślany, kraju mej nadziei, lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą zbroń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Też mam wrażenie, że ona, że oni się mieszają.
Dopomóż Boże nam. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa u szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, Ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój, miłość dać racz, by ten naród boleśnie gnębiony odtąd wiernie przy tobie mógł trwać.
Tak, kamraci, kamratki, kamratwiątka, drodzy Państwo,
O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
nie jest nas dużo, ale nie liczy się ilość, liczy się jakość. Ci, którzy najtwardsi, tacy zostaniemy przy wartościach, które pielęgnował Wojtek i Marcin. Jeszcze przez, przejdziemy pod mur bezpośrednio, tylko nie wiem, jak ze sprzętem będzie nagłośniającym.
Bliżej tam pod mury do Wojtka.
O właśnie, tu kamratka zapowiada, że
Słuchajcie, idziemy do Wojtka bliżej muru. Halo, idziemy do Wojtka bliżej muru, chcę mu trochę pokrzyczeć, pośpiewać. Zbyszek weźmie głośnik, będzie jeździł, my będziemy krzyczeli, pozdrawiali go, żeby nas słyszał i słyszał nasze wsparcie, że jesteśmy.
słyszeliście, idziemy pod mur. Także w tej chwili przerywam nagrywanie i spróbuję jeszcze nagrać spod, spod muru bezpośrednio. Bo tu jest odda- przepraszam, oddalenie od tego miejsca, gdzie jesteśmy, gdzieś około, około dwustu, dwustu metrów. Tak licząc. Wszystko się wyrażę na oko. Tak, także do usłyszenia i do zobaczenia.